Stacja trzecia. Pan Jezus upada pod krzyżem. W sanockim skansenie w Muzeum Budownictwa Ludowego znajduje się droga krzyżowa rzeźbiona w kamieniu przez ludowego rzeźbiarza Tadeusza Śnieżka. Żeby wyrzeźbić rzeźbę w kamieniu, najpierw trzeba w tym kamieniu dostrzec postać, a potem przy pomocy dłuta i młota uwolnić tę rzeźbę z niepotrzebnych kawałków. Tadeusz Śnieżek, jak każdy artysta, ma dar widzenia i w blokach skalnych, które możemy spotkać jeszcze gdzieś na miedzach naszych pól, dostrzegł Chrystusa upadającego pod krzyżem. Dostrzegł żołnierzy z ich absolutnie kamiennym i martwym spokojem. I oto z tych polnych kamieni pod ręką artysty wytryska życie i męka Chrystusa i jego pierwszy upadek, który biegnie ścieżką sanockiego skansenu i biegnie ścieżką życia każdego, kto tam przechodzi. W tej tajemnicy pierwszego upadku jest pierwsze doświadczenie ludzkiej słabości. W tym pierwszym upadku jest grzech każdego z nas.